Normalnie po przegranej w wyborach, którą przyje, przyjmuje się i akceptuje, człowiek powinien usiąść i zastanowić się, co było źle. Może błędy w kampanii, może niezauważenie pewnych zmian społecznych, o których mówiłem ostatnio, może niezrozumienie emocji ludzkich. Tymczasem, kiedy ma się wytłumaczenie ukradli, sfałszowali, to właściwie nie ma się nad czym zastanawiać, bo my nic złego nie zrobiliśmy, prawda? My byliśmy w porządku. I to daje fałszywy komfort, no bo to powoduje, że my nie musimy żadnej analizy przeprowadzić, bo przecież nie my jesteśmy winni. Tak zawsze działają teorie spiskowe. Tak działała teoria spiskowa w sprawie Smoleńska. To nie błędy w locie, w nadzorze nad tym lotem, w decyzji o tym, czy zawrócić, zdecydowało o katastrofie, tylko zamach. To jest bardzo wygodne, to działa na emocje. I dlatego teorie spiskowe są tak popularne, że dla nich nie liczą się fakty, tylko właśnie odczucia. One się zgadzają z odczuciami, no i wtedy tym gorzej dla faktów. Ludzie zamiast literatury faktu wolą literaturę piękną i w niej się zanurzają i w niej znajdują ten właśnie komfort. Ale wybory, polityka, życie publiczne nie jest od komfortu. Jest od tego, żeby ludzie analizowali swoje działania i żeby bronili swoich wartości lepiej, skuteczniej. A jak nie przeprowadzą żadnej analizy, no to jak mają bronić tych wartości?